Dzień dobry, witajcie. Dawno nic nie nagrywaliśmy, ale zasadnicze pytanie brzmi, gdzie jest wiosna? Było już ciepło, było już naprawdę wspaniale, tak radośnie, wesele. Można było chodzić w krótkich rękawkach, już siedzieliśmy sobie tam w ogrodzie, wystawiliśmy krzesełka w słoneczku, było po prostu super. Ale od piątku czy od soboty? Od kiedy Dorenda przyszło to zimno? Już nie pamiętam. Od paru dni.
No.
Parę dni, słuchajcie, zrobiło się tak strasznie zimno. Normalnie jest taki chłodny do tego wiatr, czujemy się jakby niemalże yy, przychodziła jesień, a nie zbliżało się ku, ku latu. Ale zobaczcie też, bo rośliny tutaj pięknie zaczęły nam yy, kwitnąć, magnolie, ale no niestety tak na moje oko one są tak troszeczkę zmarniałe, bo no nie, mnie też to zimno zaskoczyło, bo było ciepło, więc to wszystko zaczęło się pobudzać, zaczęło rosnąć, a tu nagle dób, zrobiło się chłodno. My też dawno nie nagrywaliśmy, bo nic takiego wielkiego, ciekawego się nie działo, ale dzisiaj y, troszkę nagramy też, żeby się tak rozruszać vlogowo, bo dawno nie vlogowaliśmy. I co będziemy dzisiaj robić, to za chwileczkę wam będziemy pokazywać. Jedziemy na zakupy, bo nam się już skończyły rzeczy. Głównie oczywiście chodzi o takie rzeczy spożywcze do jedzenia, także przygotowujemy tutaj przyczepę. Rowery już są na zewnątrz, tak? Dorenda już rowery zabrała, są tam, zaraz wam pokażę. Wózka tym, tym razem nie będziemy używać, no bo zrobimy sobie też przy okazji wycieczkę. Nie jedziemy do najbliższego sklepu, pojedziemy troszeczkę dalej. Także już się pakujemy i jedziemy. Czemu Dorenda musimy nieść, a nie możemy jechać?
Bo ta ścieżka jest, ma krawężniki, które są chyba o dwa centymetry za wąskie. I koła się nie mieszczą.
Pytałem Dorendę, brać rękawiczki czy nie? Ona mówi yy, brać. No ja nie wziąłem. Zobaczymy, czy dam radę. Także pojadę bez rękawiczek. To jedziemy. Dzisiaj będzie naprawdę na spontanie. Nie planujemy nic poza zakupami, ale może coś ciekawego się wydarzy. Ostatnio się wydarzyło, jak też jechałem z Lisą odebrać yy, pewną rzecz, to widziałem chłopaka z sakwami, który był przy sklepie rowerowym. Zatrzymałem się i zaproponowałem mu nocleg. Mieliśmy fajne towarzystwo, także dla Huberta, jeśli Hubert nas ogląda, to pozdrowienia. I wtedy właśnie to był chyba ostatni dzień, jak było bardzo ciepło.
Chcemy tu wjechać na most przez Wisłę, ale tu nie ma ścieżki rowerowej. Wszyscy jadą chodnikiem, no bo to droga szeroka, bo dużo samochodów. A ten chodnik jest taki wąski, że nawet dwa zwykłe rowery ledwo się mogą mijać.
A co dopiero z, z przyczepką, więc czekałam, bo widziałam, że tam ktoś jedzie. A zrobili chyba dwa lata temu remont całej jezdni, a z chodnikiem nic nie zrobili, niestety. Więc to jest takie niefajne miejsce. Ale cóż.
To jest bardzo newralgiczne miejsce, bo jest tutaj bardzo duży ruch rowerzystów. Nie ma w zasadzie alternatywy, no bo jak ktoś jedzie z Huty, tutaj jedziemy teraz ulicą Nowohucką, potrzebuje się tam dostać, powiedzmy, że w kierunku Dąbie, no to nie ma tutaj innej możliwości. Tam po mojej lewej stronie jest też stopień wodny Dąbie. Tam zrobili drogę dla rowerów, no ale na przykład nam jechać tamtędy to zupełnie nie pasuje, byłoby to naokoło. A teraz zobaczcie, jak tu jest wąsko.
Jakby teraz z drugiej strony jechał ktoś z przyczepą, to byśmy mieli problem, bo nie ma szansy, żebyśmy się minęli. A cofać się też trudno.
No to już jesteśmy pod pierwszym sklepem M jeden. Kto jest mieszkańcem Krakowa, to na pewno zna. No, takie duże centrum handlowe, ale to nie o tym, ja zaraz wyłączę kamerę. Po prostu pójdziemy sobie zrobić zakupy. Zabezpieczyliśmy rowery. Też pytali, pytałem Lisę, czy ona chce jechać w przyczepce, bo może jechać w przyczepce, ma y, kółko. Ale stwierdziła, że będzie chodzić na nogach, także przyczepę tutaj zostawiamy. Mam nadzieję, że jej nikt nie ukradnie. No to już pierwsza część zakupów zrobiona. A teraz tak zwany rytuał, czyli jedzenie <laughs> pączków albo drożdżówek. Zawsze jak robimy zakupy, to później coś sobie jemy, a tu jest taki mały plac zabaw. Oczywiście musimy tu chwilę zostać, bo Lisa się lubi bawić. I zaczęły się problemy, zrobiło się zimno i baterie od GoPro po prostu padają jak muchy. Dobrze, że wziąłem dwie, bo ile tam byliśmy na zewnątrz, może pięć minut i bateria się niestety wyładowała.
A było sześćdziesiąt procent niby pokazane.
Także, także nie wiem, czy nam się uda dalej nagrywać, a jeszcze mamy w planach dwa ciekawe miejsca do zobaczenia. Kolejny fajny punkt na naszej trasie. Jesteśmy w Nowej Hucie i tutaj miejsce nazywa się Łąki Nowohuckie. To jest teren naturalny, on powstał na skutek oddziaływania rzeki Wisły, którą ja mam teraz tam za plecami. Nie powiem wam jak daleko, myślę, że kilometr to jest maks do aktualnie tam, gdzie płynie, no bo wiadomo, rzeka przez tysiące lat zmieniała swój nurt, swój bieg. No i tutaj właśnie powstały te łąki, które jakby do tej pory nie zostały przez człowieka w żaden sposób przekształcone. Tu widzicie za moimi plecami, co prawda, pole uprawne, Yy, więc tutaj już jakaś tam forma yy, korzystania z tej ziemi jest. No ale tutaj jakby jest to jako rezerwat. Co tam Dorenda pisało na tej tablicy? To był rezerwat?
Tak, rezerwat przyrody chyba.
Rezerwat. Tak, no, także bardzo fajne miejsce, jeśli byście się wybierali kiedyś do Krakowa, to myślę, że warto też tu przyjechać, szczególnie, że macie tam, dokładnie tam plac centralny, czyli tak w zasadzie pięć minut drogi stąd jesteście w centrum Nowej Huty. Można zwiedzać osiedla, te wszystkie też ciekawostki, które ma Nowa Huta, ale to dzisiaj nie o tym. Także myślę, że warto. Dorenda widziała to miejsce, ale ze skarpy.
Dokładnie, to było fajne niespodzianka, bo Maciek nie powiedział, gdzie jedziemy, a ja nie miałam już pojęcia, gdzie jesteśmy, dopóki nie zobaczyłam te tabliczki, że to jest, to są łąki nowohuckie i wtedy no rozpoznałam, bo ja ze Skarpy kiedyś widziałam, ale tą ścieżką nie jechałam i jest tu bardzo fajnie, tak w środku miasta.
I tak naprawdę jest to dość blisko od nas, nie?
Tak.
O, jest tu naprawdę bardzo ładnie. Dawno tu nie byłem. Nie żałuję, że przyjechaliśmy. Z tego, co mi się obiło o uszy, to wiem, że coś tutaj będą robić na tych łąkach. Jakaś ma tutaj powstać inwestycja. Taka właśnie dla nas, dla turystów, jakieś tam pomosty. Zdaje się, mijaliśmy wcześniej taką kładkę. Ona ma być, zdaje się, na, naprawiona czy wymieniona na nową. W sumie nie wgłębiałem się w temat. Wiem, że tutaj kiedyś były takie pomosty po mojej lewej, ale wiecie co? Albo już go nie ma, bo został na przykład rozebrany ze względów bezpieczeństwa, albo jeszcze do niego nie dojechaliśmy. Albo jest jeszcze trzecia opcja, że po prostu ten pomost gdzieś przegapiliśmy. Bo w każdym razie teraz wyjechaliśmy z tych łąk i tego pomostu nie widzieliśmy. To jesteśmy na kolejnym moście. Ten most nazywa się Mostem Wandy. To już są obrzeża Krakowa, można powiedzieć. Wcześniej przejeżdżaliśmy mostem Nowohuckim. W tamtym kierunku, no tam jak widzicie kominy Łęga, no to gdzieś mniej więcej tam jest ten most. Dorenda zwróciła uwagę, jak tu może być szeroko, nie? Że tu zrobili normalną chodnik i drogę dla rowerów.
Bo to jest tylko jeden pas dla samochodów w każdym kierunku, a u nas są po dwa.
Bo, ale przynajmniej tutaj można normalnie jechać bezpiecznie. No, także tutaj już kiedyś jechaliśmy, nie wiem, kto z was oglądał serię, gdy jechaliśmy wzdłuż Wisły nad morze, no to właśnie wtedy w tamtym kierunku, tam jest Gdańsk, gdzieś daleko stąd, sześćset kilometrów albo więcej.
Tu przebiega tak zwana wiślana trasa rowerowa. Jeszcze niekompletna, ale coraz więcej jest budowane. Tak naprawdę lepiej jechać tutaj tym, tym brzegiem rzeki, ponieważ tu jest lepszy asfalt, a tutaj trzeba tak strasznie manewrować. I często po prostu nie ma tego przejazdu dobrego. No i to już ostatni punkt na naszej trasie, który sobie zaplanowaliśmy, bo musimy jeszcze kupić ziemniaki i to jest najlepsze miejsce, żeby to zrobić. Jesteśmy na Rybitwach, to jest taki bardzo duży pod Krakowem plac targowy, ale nie tylko plac, bo tutaj też są hurtownie, sklepy, można kupować, yy, no, że tak powiem, indywidualnie, nie trzeba być jakimś właścicielem firmy, restauracji, czy robić jakichś bardzo dużych zakupów. To znaczy trzeba kupić worek, no worek ziemniaków to jest piętnaście kilo, ale to jest mniej więcej miesiąc czasu dla nas, nie?
No, coś takiego.
Coś takiego.
Wszystko się sprzedaje po prostu w dużych ilościach.
Tak, tak.
Ale za to tanio.
Warto tu przyjechać.
Bezpośrednio od rolnika w niektórych przypadkach.
Tak, bardzo, mamy już sprawdzonego pana, już braliśmy ziemniaki niedawno, były bardzo dobre, więc mam nadzieję, że jeszcze będzie, a już jest późno. Także jedziemy.
Tak.
No tutaj właśnie gdzie jesteśmy, no to można kupić ziemniaki prosto od producenta, także zaraz będziemy szukać i kupować.
Ach, to jest.
piętnaście kilo za szesnaście złotych, także prawie złotóweczka za kilogram, troszeczkę więcej, ale naprawdę warto, bo ziemniaki są przepyszne.
To mamy drugie dziecko w przyczepce.
Drugie dziecko jest cięższe od pierwszego dziecka, bo małe dziecko waży prawie trzynaście kilo, a <laughs> ziemniaki piętnaście kilo. Słuchajcie, ja myślę, że to też już będzie na tyle, także się pożegnamy, my już sobie wracamy do domu. Stąd nie mamy daleko, ale jakieś piętnaście minut jazdy, więc jedziemy najprostszą, najszybszą drogą, już po drodze nic nie będzie ciekawego, także trzymajcie się. I jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że musimy ćwiczyć, słuchajcie, jazdę na rowerze z przyczepą, no bo jak wiecie, przygotowujemy się do wyjazdu w Alpy, który już tak naprawdę za niedługo nastąpi, a formy jeszcze brak, nie ma takiej formy jak wtedy, co wróciliśmy z Azji Centralnej. Yy, także śledźcie nasz kanał, bo już niedługo się pojawi bardzo ciekawy content. Mamy też zbiórkę właśnie na ten cel, na nasz wyjazd w Alpy. Jakbyście chcieli się dorzucić, to zobaczcie, w opisie będzie link, albo też gdzieś wam tutaj wstawię. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!
I nie zapomnijcie o łapkach i subskrypcjach. Pa!
Cześć, ja jestem Maciek.
Ja jestem Dorenda i to jest nasza mała podróżniczka Lisa.
Jesteśmy pasjonatami przygód i twórcami kanału Tam, Gdzie Nogi Poniosą na YouTubie, gdzie dzielimy się naszymi podróżami i doświadczeniami z wypraw.
W tym roku planujemy kolejną niezwykłą rowerową przygodę z Krakowa nad Adriatyk, po drodze pokonując piękną trasę Alpe Adria. Jednak to nie będzie zwykła wyprawa. Naszym największym wyzwaniem będzie pokonanie tej trasy razem z naszą trzyletnią córeczką Lisą, która pierwszy raz będzie podróżować tak daleko w przyczepce rowerowej, a my będziemy ją dzielnie ciągnąć.
Nasze wspólne przygody rozpoczęliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy rowerami z Polski Dojechaliśmy na Syberię, pokonując surowe trasy Azji Centralnej, w tym legendarny Pamir Highway w Tadżykistanie.
W dwa tysiące osiemnastym roku zdobyliśmy najwyższy szczyt Europy, Elbrus w rosyjskim Kaukazie, a chwilę później stanęliśmy na kolejnym pięciotysięczniku Kazbek w Gruzji.
W roku dwa tysiące dwudziestym drugim pojechaliśmy rowerami z Krakowa nad Bałtyk, a potem wzdłuż ściany wschodniej i przez Bieszczady z powrotem do Krakowa.
To tylko kilka przykładów podróży, które odbyliśmy razem i które można oglądać na naszym kanale. A teraz nadszedł czas na kolejną wielką przygodę, tym razem w rodzinnym składzie.
A dlaczego, Dorenda, organizujemy zbiórkę?
Chcemy dać widzom szansę, by brali udział w naszej podróży.
Podróżujemy w duchu przygody, śpimy głównie na dziko, ale ze względu na to, że jedzie z nami nasza córeczka Lisa, może się tak zdarzyć, że raz na czas będziemy potrzebować skorzystać z noclegu pod dachem, w jakimś hostelu bądź też na kempingu. Będziemy musieli na pewno zrobić jakieś pranie, jakieś ładowanie sprzętu, a więc te pieniążki na pewno będą nam potrzebne. Po drodze mogą się też zdarzyć jakieś awarie. Oczywiście nie chcielibyśmy tego, ale zobaczymy, co le-, co <laughs> los przyniesie. Nie możemy tego przewidzieć, ale musimy być przygotowani na każdą okoliczność. No więc może się zdarzyć po prostu jakiś wydatek na części zapasowe, wizytę w serwisie, co oczywiście chcielibyśmy uniknąć. Musimy też coś jeść, ale tutaj prawdopodobnie większość posiłków będziemy sobie ogarniać we własnym zakresie. No i słuchajcie, no chyba taka rzecz, która też nas nie ominie, no to powrót do domu, bo w końcu trzeba będzie wrócić i będziemy musieli przetransportować nasze dwa rowery i przyczepkę i trzy osoby z powrotem do Polski. W jaki sposób, to jeszcze nie wiemy. Możliwe też, że zdecydujemy się wracać, y, tak jak dojechaliśmy nad Adriatyk, też wracać rowerami, ale to będzie wszystko zależało od czasu, jakim będziemy dysponować. W każdym bądź razie pieniążki na powrót też musimy mieć zapewnione. A jeśli nam coś, słuchajcie, zostanie, no to jest chyba bardzo ważna rzecz dla nas, to jest zakup nowej kamery. Tutaj zdecydowaliśmy się i też tak było w ankiecie, którą kiedyś zrobiliśmy na naszym kanale, gdzie nam doradziliście, żebyśmy kupili kamerkę D J I Osmo Pocket trójka. To jest bardzo fajna kamera o bardzo dobrej jakości i na pewno by nam bardzo pomogła, żebyśmy zrealizowali dla Was super serię, która się ukaże na naszym kanale na YouTubie. Bardzo byśmy tego chcieli.
Dołączcie do naszej podróży. Każda wpłata, udostępnienie i słowo wsparcia ma dla nas ogromne znaczenie. Każde wsparcie pomoże nam spełnić nasze marzenie i pokazać, że podróże z małym dzieckiem są możliwe. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Dziękujemy, że jesteście z nami. Trzymajcie kciuki!